Go produkuje.
<laughs> Co kurwa?
Dobrze.
O matko, co to za perki?
Mam zegarka, zegar, zegarek, clock.
O kurwa, mam i-
Będą zleczone.
ja mam inwokację.
Wchodzę do szafki.
Ja widzę totemy.
O, mam self-care'a.
This is not happening.
Mam inwokację.
Friendly competition, scene partner i borrowed time.
E, ja mam self-care'a na pewno. E, to od Quentina, że jak otwieram bramy, to widzicie moją aurę.
Myers, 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 Myers.
Co to znaczy?
Na małym. Myers.
Jeden perk, którego totalnie nie rozumiem. Przeczytam wam, jak będę mogła. I drugiego też kompletnie nie rozumiem. A nie, to inny ocalały jest promie. Okej, moje ten...
Wiecie, co muszę...
E, te takie czerwone ślady się ukrywają, jak
A, scratch
Dobra.
został ten.
marki.
Mhm, tak, nie mogłam sobie przypomnieć słowa.
Musiałem sobie przestawić, bo miałem kurwa ten...
Kurwa.
Kochani, on się gdzieś na kimś stalkuje.
Nawica.
Na mnie.
A, dobra.
Miałem tryb kurwa okienkowy, bo Buba mi się wczoraj na klawiaturze położył i mi włączył.
Co?
No tryb w oknie miałem gry.
Wow.
Idę do maina jak coś.
A to co?
Dostałam w pipkę.
Na, nie lubisz na przykład w oknie grać?
Ja też
Musisz na pełnym ekranie.
Wiesz co, w D B D jakoś dziwnie się czuję, jak gram na, o- w oknie. Na przykład w Dress to Impress gram na przykład tylko w oknie.
Zostawił mnie? Nie.
przeczytam wam szybko tego perka, co mam.
Fuck!
Może wy go znacie.
Nie!
O kurwa.
Nie! Proszę, nie!
Albo może jednak nie, bo jesteście blisko. Z tym Myersem.
Kuźwa, naładował się na Wiktorii, a wyżył się na mnie. Ona cię zdenerwowała.
<laughs>
Wiesza.
Sorry. Sorry, skorupa.
Idzie na ciebie, Wika, jak coś. Prosto od razu idzie na ciebie. Wie, gdzie jesteś.
Tak to ja pójdę zdjąć.
Podejrzane, że tak od razu wiedział, gdzie iść. Prościutko na ciebie.
No. Od razu.
Nie leczę, bo jest i tak trójka na razie.
Ale skoro nabił się na jednej osobie, to nie mogła być always on triple, no nie?
Pierwsza. Nie, nie.
Raczej nie.
Idzie w stronę tego, co idzie w moją stronę.
Jest na mnie, jest na mnie.
Ja zaraz skończę gena w mainie.
Wyłączyła mu się.
Hello.
Hello.
Stalko-,
Uleczyć cię,
Wiesz
stalkował się na mnie.
Rudkowski?
co, leć po Wikę, ja się wyleczę.
Dobra. O, idzie tu gdzieś.
Jest na mnie, jest na mnie jak coś.
Dobra, to biegnę po Wikę.
Szybko wbił tą dwójeczkę znowu. Dwójkę, trójkę, trójkę.
No.
Always triple.
Trójka.
No, not always.
Hello. Leczyć?
Ja muszę coś sprawdzić. Tak.
Zostawił mnie.
Co to, co to znaczy?
Zostawił mnie, zostawił mnie. Jest paleta na ma- zostawił mnie po prostu. Idzie na main. Idzie do... Nie, chyba wraca na mnie. Tak, jest na mnie jak coś.
Dzięki.
Oj, przepraszam.
Dobrze.
Czy ty widziałaś tą animację?
Nie, u mnie się leczyłaś dalej.
Patryk, a jak ci ogólnie smakował croissant?
Dobry. Y, a nie, co ja pierdolę, przecież go nie zjadłem jeszcze.
A.
<laughs>
Kurwa, będę leżeć.
Dobrze wiedzieć.
No. Pewnie mu zaraz kurwa minie to. No kurwa, no ja jebie. Wiesza jak coś.
Będę mogła zdjąć.
Idzie na robiącego gena e, za małym gdzieś dalej.
Idzie na mnie, idzie na mnie.
Hello.
Dobra, no to ja kręcę w takim razie dalej.
Hello, idziemy.
Próbuję się stalkować.
Patryk wie, gdzie jestem.
Tak, ja cię widziałem, no. Idę ci tam pomóc.
Podglądaczu wstrętny.
Biegnie za mną cały czas. Bardziej się stalkuje niż mnie goni.
O, chcę trójkę znowu.
Eee.
Hmm.
Dostał paletą.
Leczymy cię, Patryk?
No to nie popnijcie gena, tylko będzie wiedzieć. Gdzie.
O kurwa.
No, chyba. Go, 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 go.
Chyba mnie zostawił.
O,
O kurwa.
Nie, zbody blokował mnie!
jesteś...
No ja leżę. Dobra, podniósł mnie. Dokończ gena, no tak.
Dobra, kończę tego gena.
Dobra, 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 dobra.
Wiesza.
No, no muszę cię zostawić.
Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Tak, uciekaj. On... Ciekaw jestem, czy pójdzie za Patrykiem, czy nie.
Co tak wybuchło?
Nie wiem.
Właśnie nie wiem.
Podnosi chyba? Tak.
<gasps> Wiem, co ma. Y, ten od y, Houndmaster, że jak zeskoczy z górki, to ma dłuższy atak.
Lounge, no tak. Dobra.
Idzie na was na hak.
Uciekaj, uciekaj, Dominik, bo ja mogę jeszcze leżeć.
Dobra, ja biegnę po Wikę, spróbuję jakoś.
O kurwa, jak się przestraszyłem, z drugiej strony mi wyszedł.
<gasps> Dobra. Spierdalando tak zwane.
No, trzeba się rozejść stąd.
Rura długa.
Rura!
Rura, rura, rura musi
Wiesza.
Nie, Wiktoria, to było pogo, pogo.
jeba.
Wszyscy skaczą i drom, mm. W moim mieście się robi, mm. Pogo, pogo.
Bogu. Bogu. Idę ściągnąć.
Mm.
A
O, on tu jest.
On tu jest.
jednak nie. Widzę, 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 widzę.
On nie ma terroru.
Właśnie.
O kurwa.
Nie trafił.
Kurwa.
Dobra. Z której strony ściągnąć?
Jasny chuj, jasny chuj, jasny kurwa mać.
Boże.
Idzie za tobą, idzie za tobą.
Boże, całe to obiegłam.
Natalia, dasz radę zdjąć?
Tak, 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 ja jestem, tylko nie mogłam znaleźć wejścia.
Dobra, dziena.
Ale mnie kurwa laguje. Przepraszam za te, za te przekleństwa. To,
Nie, spokojnie, trochę cię już znamy i się przyzwyczailiśmy do tego, jak wulgarną osobą jesteś.
A to my nagrywamy w końcu?
to prawda.
Bo ja nie zrozumiałam.
I chuj!
Tak, nagrywamy, Natalia.
Natalia... Natalia...
Dobrze, dobrze, dobrze. Nie, bo ja słyszałam rozmowę o tym, ale jakoś umkło mi z głowy, bo usłyszałam tylko, że
The thinking isn't your uh, strong side.
jest, jest.
Idzie.
Usłyszałam, idzie tu.
Stalkuje się z tamtej strony, no.
Jak coś, to wypadła mi z dupki fioletowa latarka.
Usłyszałam tylko...
Możecie sobie zabrać.
Uleczyć cię, Patryk? Bo ja mam apteczkę.
E, wiesz co, nie musisz, róbmy gena, spróbujmy, bo...
Ale mam głup...
Dobra.
A to też jest streamer.
Tak?
Idzie, idzie. On jest tu.
Tak.
Patrzę, patrzę, patrzę.
Skaczą i drom. Mm.
Spróbuję go wziąć na siebie może, co?
Jest na mnie, jest na mnie, jest na mnie, jest na mnie, jest okej.
Na pewno? Bo ty będziesz umierał, a ja nie wisiałam jeszcze ani razu.
Mhm. Nie, dobra, jest okej.
Boże, robię gena, może...
Kurwa, jestem na palecie jednak.
Słuchaj, ja cię mogę, Dominik, pokierować do apteczki.
Ja... Zostawił mnie, idzie na ciebie, idzie na ciebie.
Tak. Idzie na mnie. Teraz by fajnie było... Kurwa, nie, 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 nie.
Dobra, lecę ściągnąć Patryka.
Ja nie wiszę, ja leżę.
No, podnieś sens.
Tak, on podnosi mnie, podnosi mnie. Dobrze, dobrze.
Tylko no ja mam kawał mapy.
Kurwa, wiesza już.
On tu wróci, idź po Natalię.
Idę po Natalię, no, bo on pójdzie na ciebie na pewno.
Idzie na mnie, jest gdzieś blisko.
Mhm, bieg tam w twoją stronę.
Tak, jest na mnie.
Wszyscy skaczą i drom.
Dron, dron, dron.
O nie.
W moim mieście się kręci.
Dobra, dziękuję.
Wieszam.
Ja się self-care'uję. Ja mam self-care'a.
Natalia.
Chociaż...
Natalia.
Natalia.
<laughs>
<laughs>
Co on tak długo ma tą trójkę?
Co? No właśnie dziwne, nie?
Idzie, idzie, dobra. Ja lecę, odciągnę go, ty kręć G.
Tylko ja nie wiem, czy on za mną nie poleci.
Skończyła mu się tri.
Talking on me.
Idzie.
Dobra, wracam do gena.
Kręć tą G. Bo inaczej będzie G.
Tu masz paletę na prosto tu, o no.
Wszyscy skaczą i drą. Hmm. W moim mieście się... Dlaczego to się ma takie opóźnienie? Dobra, idź na hacza.
Przy małym, czy nie wiadomo?
Patrz na małym?
Wiesza.
Tak, na małym.
Tak.
Dobra, no ma kawał drogi do ciebie.
Z tej strony.
Cho- chociaż tyle mogłem dla ciebie zrobić.
Tu, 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 tu będzie leżeć, no.
Mhm.
Jak coś, to pokazuj jedynkę i wejdziesz na tego hacza.
Właśnie, bo wszyscy skaczą i drą.
P.
W moim mieście kręci się B.
Nie, nie, to się już skończyło.
O nie.
O, co to za perki chyba?
Ale jutro są nowe ten... Jutro są nowe i tak.
Dlaczego widzę, że robisz tego gena?
W sensie kto?
Ty.
A nie wiem, masz jakiegoś perka? A nie, ja mam takiego perka,
No właśnie.
Czy mi się wydawało, że ja słyszałem sapanie Myersa?
że, że ten... Spirit może? Czy Trapper? A nie, o
Buba.
Jest gdzieś przy mnie, ale...
kurwa mać!
To jest.
Buba.
O, dobra.
Buba, no.
Mhm.
Ma jak coś endurance na palety.
Enduro.
Endurance.
Tak.
Nie mam pojęcia, co to są za perki. Znam tylko jednego stąd. Przeczytałam, zdążyłam przeczytać tylko jednego, że jak robię gena, on się podświetla, jak wejdę do szafki, to mogę zmylić killera, że on wybuchł.
Idzie dalej za mną jak coś.
Ojeju. Ty jesteś taka, wiesz.
Nie, zostawił mnie, zostawił mnie, zostawił mnie. Idzie w róg mapy.
Tak, wraca na tego gena. Kurde, tu już nic nie ma.
Ale go zaorałem, ziomka. Szkurwielo.
Będę leżeć.
O, widzę wszystkie haki.
A nie, sorry, plecami.
Mm.
Sa sabotażystę masz, no.
Sabotażysta.
On chyba idzie gdzieś za mną, tak mi się wydaje. I uważaj!
Mhm. O nie, mam lagi. Cofa mnie. Leci za mną. Cofa mnie co chwilę.
Idę zdjąć.
Jaki mam ping u was?
Dobra.
Wiesza?
Mm. dwieście, trzysta.
No, no to możliwe, że nie
Duży.
Dobra.
Hello.
podoba mi się to.
Idę zdjąć e, Natalię, o ile mnie nie za... Nie spotkam się z nim.
Ja uciekam.
Oby nie.
Jest za mną.
Dobra, to ja pójdę po Natalię.
Chyba, nie, zostawił mnie chyba. Może nie? Nie wiem, co on robi. Nie wiem, gdzie on jest, nie wiem, gdzie on jest.
Merciless Storm na nami.
O. Dobra, zdejmuję.
Killer też ma losowe, nie?
O kurwa, już tu
Tak, tak.
Dobra, dziękuję.
idzie.
O kurde. Ale mnie... Ja skoczyłam u siebie przez okno. Cofło mnie. Nie przeskoczyłam. Przeskoczyłam za pięć sekund.
Hm.
Z tym obsesją?
I Natalia. Chodź na chwilę, ja bym cię wyleczył.
Hello. Dobra. Nie wiem, co mam zrobić z tym pingiem, bo jak teraz wyłączę, wyłączę internet, to mnie wywali.
Hmm.
Ja nie wstaję. To jest mój ping jak coś. Dobra, dziękuję.
Dobra, skończymy tego gena raczej.
Mhm. A słychać mnie normalnie?
Tak, słychać się naprawdę w miarę okej.
Tak.
To nie wiem, z czego ten ping wynika.
Uważajcie na Nanami tylko, nie?
No i chuj.
O.
C, H, U. I krótkie.
Tak.
O, widzę tu chyba Patryk? To nie.
Wiesz tam? A, jak coś to zrzuciłam na małym paletę.
Dobra, w sumie rób tu, Natalia, ja pójdę ściągnąć.
Dobra.
Ja jestem pod, ale bym gena chciał dokończyć, jakby się dało.
Dobra, rób, ja pójdę.
Plus, plus, plus. On gdzieś poszedł na moje prawo.
Tak, widzę go. Przejdę mainem.
Kurwa, no jest na mnie.
A, czyli tam zawrócił, dobra. To nie widziałam.
Tak. Kurwa, no.
To wyleczyłbym cię.
O, na Nanami mnie złapał akurat, kurwa, i musiałem puścić, wiesz.
A.
Ten gen ma dziewięćdziesiąt procent ponad. Ale nie może go skopać, chociaż... A nie, on się regresuje chyba. Nie, nie regresuje się.
Ciągnę Patryka.
Goni mnie.
Boże, tam Sable robi gena.
O!
Chodźcie, wyleczę szybko, mam szybką apteczkę.
Tak, no. Weź co, dokończmy tego gena szybko. Weź, możesz mnie teraz podleczyć.
Kurwa.
Ja też zaraz skończę, mam na nami już.
No i żegnasz się ze światem.
No.
Ajajaj.
Dobra, dziękuję ślicznie.
Ludzik.
Dobra, udało się.
Main mamy zrobiony, czy nie?
Nie.
Jest na mnie jak coś.
A, ma jakiegoś perka, dodatek lub coś, że y, jesteś ślepcem, w sensie nie wi- nie słyszysz terroru i tak dalej.
Okej.
Teraz zobaczyłam ikonkę na koniec.
Dobra, mam jakiegoś gena, to kręcę.
To ja spróbuję w mainie zrobić.
Kurwa no.
Wiesz co, Natalia, jesteś blisko Patryka, zakręcisz się na zdjęcie? Ja bym zrobił gena tu.
Dobra.
Bierzemy tam, gdzie wisiała Wika chyba? Tak. Wiesza. On idzie... Mm, chyba idzie do Dominika.
Kurde, mnie cofa co dwie sekundy. Dobra, ściągam.
Tak, skopał gena i idzie tam do was.
Ojej. Nie, nie, nie. Widział mnie? Biegnie za mną, ale ja mam takie lagi. Nie wiem, czy mnie nie słyszycie.
Nie wychodź, Dominik.
Wiem.
Tak, słyszymy.
Dawaj, leć.
Nagram wam to, co po prostu się wydarzyło u mnie.
Ja się schowam, ja pójdę, ty uciekaj.
Ja zrestartuję internet po tej grze.
Dobrze. Idzie za mną jak coś.
Dobra, lecę po Natalię.
A może nie? Nie wiem, czy idzie za mną już.
No ja w tej grze mało
Yy, chyba main, na mainie jest. Za
O
zrobię, bo mam
tobą.
kurwa, jest za mną jednak.
okropne lagi. Dziękuję, Dominik.
Dobra, luzik.
No, traci terror bardzo faktycznie. Będę leżeć na sto procent. O kurwa, nie udało mi się, ja pierdolę. Myszkę o klawiaturę zahaczyłem. Dobra, adios.
No kurde, chciałem podejść się pod... no... Myślałem, że wiesz, może przyjmę hity, upadnę i...
Luzik.
Idzie do mnie?
No ja kręcę gena, ale to wiesz, ja nie wiem, czy ja...
Będę leżeć.
Dobra, mały.
Mhm, chyba tak.
Nie podnosi.
Mm.
Nie, patrzę, czy jesteś gdzieś obok.
Wejdę do szafki.
Ale też mam ping, więc... Pat- sprawdzę szafki.
Jest ten?
Nie wiem, kręci się wokół mnie jak na razie.
Siedzę w szafce w małym.
Podniósł?
Tu, gdzie nie ma okna, tu nie jest w środku na tej mapie.
Tak, tak, tak.
Rzucił cię?
F?
Opuścił mnie.
Czy on chce cię na dywanik wziąć?
Co to znaczy na dywanik?
Bo jest tu taki dywan w piwnicy.
To co myślisz?
Nie wiem, o co mu chodzi, nie do końca rozumiem.
To, co mam iść robić Teogena? No idę robić Teogena w takim razie.
Rób gena na razie, on się kręci wokół mnie. I akurat w takich sytuacjach mój ping staje się normalny, ale jak muszę uciekać, to mnie cofa co trzy sekundy.
W- Weź mu, nie wiem, pokręć dupką czy coś.
Wiesz co, Natalia, spróbuj go odciągnąć jak najdalej ode mnie, od małego.
Wiesz co, my jesteśmy w tej takiej piwnicy w mainie cały czas.
Chyba masz być na dywanie.
Tak myślisz?
Mhm. <laughs> Ale kiwa głową, Boże.
Okej, pokazuje mi, że mam być na dywanie. <laughs>
O co chodzi?
No bo w tej chwili ja ci...
O sekstaśmę?
Mm.
O! Okej. I co teraz?
Musisz go chyba poklepać, tu i ówdzie.
O Boże. Czy jak zrobię Potential Energy, to ominę Nanami w ten sposób?
Co tu się dzieje?
A nie wiem. Weź spróbuj. Aż mnie to ciekawi.
Zaraz się okaże, bo zbieram, żeby mieć full.
Ja nie wiem, o co mu chodzi. O, pozwala mi robić gena na przykład.
Okej, zebrałem, puszczam. Tak, omijam Nanami w ten
Poszedł sobie ode mnie.
Kurwa.
sposób.
Ale jazda.
I co teraz?
To jest kontra na Nanami.
No. Uważaj, bo on idzie na ciebie.
Mhm.
Ale jaka kontra na nami?
On chyba tą drugą rudą lubi.
Jeszcze raz, co?
Potential Energy. Szuka. O kuźwa.
A, no.
O kuźwa.
Ale mnie zostawił, więc nie wiem, o co chodzi.
No.
Otwieram bramę, zrobię na dziewięć dziewięć. Tą blisko mał... nie małego, tylko maina.
Ja wiem, drugą.
Moja latarka!
Idzie do mnie. Jest na dziewięć dziewięć.
Wiesz co, otwórz ją i uciekaj.
No i nie wiem. Pozwala mi wejść. Oddałam mu tą skrzynkę. Nie wiem. Już idę oglądać ciebie, co tam się dzieje.
Ja już wchodzę do bramy.
Okej.
Nie wierzę, że z Final y, Squawk mamy ten sam baner i ten ten.
No, też zwróciłem na
I
Proszę.
to wcześniej uwagę.
plakietkę.